Siemano, z tej strony Blazej Oko i dzisiaj jest ze mną Szymon.
Siema, siema.
No i będziemy grać se 1v1. Dobra, włączaj kreatywa. No to powiedz, powiedz.
I też pary.
Dobrze Szymon mówi, będziemy grali też pary. W kreatywa se pogramy. Gramy od siódmego sezonu, Szymon gra od czwartego na padach gramy. Więc uda się, jak myślisz? Więc uda się filmik. Bo to jest mój pierwszy filmik w ogóle na kanale drugi. Oj. To gramy 1v1 Jacoba? Czy moje? Spoko, spoko. Jacoba? Spoko. Dobra, już jesteśmy. Poczekaj, powiedz coś do widzów. Już?
Subskrypcji.
Jeszcze raz.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Dobra, dobrze, dobrze. Dwa świąteczne skiny, więc idziemy na mapę Jacoba. Jak widzicie, gram na padzie. Więc będzie ciężko. A czy łatwo? Ja już umiem budować się. Edytować też umiem. 2 minuty już nagrywam, czaisz? Nagrywamy w sumie. No, 1v1. Na punkty, na punkty. No, nie, bez trapu, wiesz? Spoko.
O ty. Do mnie! Mam high ground. O ty. Dasz? Ale to chyba będzie inny kanał, wiesz? No, blazej oko, nie? Aj, aj, aj. Ej, powiedz coś do widzów jeszcze raz. Co? No nie wiem. Jakieś ileś łapek w górę, kolejny filmik. Jakie 505 łapek w górę? 5? Nie, 5 łapek w górę, kolejny filmik z Szymonem. Dobra, ty. A wiesz, że ja tego... Ty, oni cię nie słyszą. A wiesz, że przegrasz? Będę taki pewny. Albo co? Czemu ma nie być pewny? Mam nie być. Bo masz high ground? Tylko dlatego? O ja spadłem. Takie treningi nasze wyglądają. No i przegrałem. Dobra, chodź na pary. Pokażę swoją szafkę jeszcze na tym filmie. Szybciutko, skiny. I dzisiaj była taka akcja, że kupiłem żołnierzyka, niestety niechcąco. Ale miałam jeszcze do oddania jedno. Więc kozak, pokczamp. No dobra, sobie wychodzimy.
Będziesz mógł. To jest moja szafka. No, emotki to tam nie trzeba. Takie spraye. Malowania to takie. Takie łatwe. Takie łatwe malowania do zdobycia były. No tego mogę wam pokazać jeszcze muzyki. Takie mam. No to dobra, gram pary. Mam 1100 fałdolców. Posiadałem tego oto żołnierza. Bo chciałem zobaczyć podgląd stylów, a kupiłem niechcąco. Więc PogChamp. No tak jeszcze z 3 gierki, 4 gierki. No mów teraz do nich. Teraz cię słyszeli. A co powiedziałeś? No nie. No weź. Nie jestem. Nie no, nie jestem nubem, to był prank. Nie? Powiedz tak czy nie. Był? Prank? To powiedz jeszcze raz, tak? Dobra. To gdzie lecimy? Mnie jeszcze nie ma, ale gdzie lecimy? Tak o. Ja też poczytuję. Takie mam gierki. Więc pukczump. Pokczamp po prostu. Mapa jest teraz w połowie zimowa. Szkoda, że tutaj nie widzicie. O, teraz się lepiej, lepiej. Dobra, przyjemy. A wiesz, że ja się patrzę w kamerę i w tym jednocześnie? Ej, ja mogę patrzeć tutaj, ja mogę grać na telefonie. Patrzeć. Tylko na tym jest płynniej, nie? Z kamerką? Nie kamerki, nie mam chłop.
Ej no. I wstawić to tak, nie? Oj, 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 sorry, sorry za trzęsienia po prostu. Czemu masz bambika łysego? No to zobaczysz, że masz łysego bambola. Czemu on miał szarą pompę? Nie mam maców. Gość mnie no-scope'em zabił. Ajajaj. Ja, jeszcze emotka. No to pukczam. A mam pokazać siebie na tym filmiku, czy nie? Nie, nie pokażę. Nie, nie chciałby. Nie chcieliby. No, ty mnie widziałeś już. Czekaj, ja sobie zmienię skina tylko. No. Laguna. Na pewno nie. No bo to Fortnite. Kto nie lubi Fortnite'a? Nie. Jeszcze takie skiny tryhardowe. <laughs> Wiesz, że oni cię nie słyszą. Ale jak? Ty zakładasz kanał? Założysz? Czekaj, ja pokażę, jak edytuję. No ja tego nie umiem akurat. Ale byś musiał mieć swój kanał.
A, dobra. O to chodzi. Pleasant. Gdzieś z jedna gierka, dwie gierki jeszcze i kończymy odcinek. Nie? Dobra, do 50 po. Robimy odcinek. Do 50 po. Po prostu jeszcze 12 minut. Filmik trwa 13 minut. Już? Jeszcze 12 minut, człowieku. Z czwartego. Nie no, drugie urodziny mam, nie. Wysłałem torcik babeczka 2. Czaisz? Drugie urodzinki. Może ugrasz. To jest nierealne, żebyś ty zrobił wina. Teraz. Co? Spoko, spoko. Jak chcę, to może też być na odcinku. A, że ja i on, tak? Na odcinku. No. Pleasant Park. Jak widzicie. Tutaj padzik. A co, wy też będziecie nagrywać, czy co? A. Mnie zabił jakiś skin z trzeciego sezonu. I jeszcze w dodatku z Black Knight, nie? Chyba. Chyba Black Knight mnie zabił, nie wiem. Dawaj od razu gotowość. Albo zmienię sobie skina. Dawaj, zmieniamy skina. Jak chcecie, żeby Szymon pokazał szafkę, 20 łapek w górę.
I dobijamy pod tym filmem z 30 łapek w górę. Dobijamy. 30 łapek w górę. Nie, nie słychać. Dobra, jak chcecie, to zatańczę wam Take the L, bo mam. Zobaczcie. A, nie. Dobra, tutaj jest moja szafka, bo Szymon chciał zobaczyć moją szafkę. Założę sobie królewskiego asa. Dobra, dawaj. Dawaj. Co? Chodź tu, chodź tu. Jaka emotka? Co? Jaką lotnię? A jakie masz? Weź tą z czwartego parasolkę. Ja wezmę z siódmego parasolkę, bo lubię. O! Pokażę wam bardzo fajne połączenie. Pani ta pani. Jeszcze jak ktoś ma króla lodu, to czerwona od króla lodu. Jeszcze łom. To pasuje bardzo. Masz wszystko? To zrób se tak, bo jest dobre. Patrzcie, jak to wygląda. No dobra. Nie pokażę wam, ale w gierce wam pokażę, że to fajnie wygląda. Jest. No to jeszcze 7 minut. To jeszcze mamy dużo czasu. Nie. Czemu na kreatywa? A, edit mapkę pokażemy po tej grze, dobra? Dobra. Sorry, że nie widzicie. Albo w sumie widzicie to. No, prawy ten, nie? Po prostu prawy. Prawa część nie widzą trochę. I góry troszeczkę nie widać. Tu jest jakaś impreza? Ej, w busie! No to jest mój pierwszy odcinek, więc takich bardzo mocnych komentarzy, takich złych nie piszcie po prostu.
No, ty wiesz. Niektórzy nie wiedzą. Bo pod moim filmikiem z Minecraftem napisali brzydkie słowa. Słowa, Jezus. No wiem. To jest z czwartego. No fajna, fajna. Widzicie, jak to pasuje? Ja muszę wziąć broń. Szymon, jak coś dzisiaj będzie odcinek wstawiony. No zaraz w ogóle. No. Jak może się odcinek nazywać? No co? Jak może się odcinek nazywać? Nie, bo to jest za krótkie. Nie wiem, zaraz zobacz. Znaczy zaraz pomyślę. Jakbyśmy znaleźli jakiegoś skina. Zobaczymy, czy Regerent Rider nam się ten, to będzie odcinek. Spotkaliśmy Regerent Rider w lobby. Taki odcinek będzie. No, ja widziałem kiedyś różową Ghoul Trooper. Tylko raz w życiu. Tam się buduje. No ona jest ładna. Ładniejsza od tego nowego stylu. No. Wiem, nie strzelaj. Podjeżdżamy? Podjeżdżamy? Food truck. Zadanie wszystkie? A ja tutaj już byłem. I nie mogę tutaj już. No tylko jedno, Jezus Maria. Leży. Ja!
Leży. O nie! Dostałem granata. Ajajaj. Zginąłem. To jest Demi i jakiś biały gościu. A, i klucznik chyba. Dyfuzja? Pokażemy wam fajną edit mapkę. Ale gdzie idziemy na tą edit mapę jaką? Oj, oj, oj. Na jaką edit mapę idziemy? Co? Na moją edit mapę? Nie na moją. Dobra, na moją możemy iść. To idziemy na moją edit mapę. Jak zrobimy edity wszystkie, to wtedy kończymy odcinek. Już odcinek trwa 23 minuty. Więc długo, długo bardzo. I to idzie na YouTube. Oczywiście. Ale nie wiem, czy to będzie na tym pierwszym kanale, czy to na jakimś drugim będzie ten kanał. Znaczy ten filmik. Bo nie wiem. Nie wiem, czy to jest ten pierwszy kanał po prostu, wiesz? Czekajcie. Tak o. Na moją edit mapę idziemy, spoko. Chodź za mną, za mną. To jest moja edit mapa. Mam jeszcze 1v1, no scope'y, parkour, rocket ride'y, strefy. No dużo mam mapek. Chodź tu, Szymon. Czy wczytuję cię? Aha, dobra. To poczekam chwilę.
Tylko Szymona widać, nie wiem czemu. No to chodź na moją mapę tutaj. Tu, tutaj. I tutaj wchodzimy na moją mapkę. Oczywiście stworzył ze mną Szymon. No ale tutaj macie twórcy Szymon i Błażej. Dobra, to ty idź na lewo. 3, 4, start. Jezus, coś mi się nie chce zedytować. Sorry, że słychać takie przyciski, ale nie mogę zedytować niczego, nie wiem czemu. Ty już budujesz? A, tak o. Oj. Ajajaj. Koniec. Widzicie, jaka fajna mapa? Dobra. To ja już zakończam grę i się zaraz znaczy już. Gdzie ty jesteś, Szymon? My się żegnamy i do następnego.